Drogie uczennice, uczniowie, koleżanki i koledzy, w imieniu samorządu szkolnego z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia życzymy Wam zdrowia na obecny trudny czas, spokoju i radości płynącej ze wspólnego świętowania oraz wielu wspaniałych chwil spędzonych w gronie rodziny i bliskich.
Życzymy Wam spokojnego odpoczynku, pomyślności, miłości i takiego wytchnienia od codziennych obowiązków. Niech w tym szczególnym czasie nikt nie będzie samotny i smutny, bo święta to czas bycia razem.
Pragniemy też złożyć życzenia dyrekcji, wszystkim pedagogom i pracownikom naszej szkoły. W imieniu całej społeczności uczniowskiej życzymy Wam odpoczynku i nadziei, nie tylko na okres świąteczny, ale i na całe życie.
Dziękujemy Wam za wspólnie spędzony czas, wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku.